Witam serdecznie w czwartym z serii mini wykładów o podstawach HealthandSafety dla przedsiębiorców w U K. Dzisiaj przybliżę temat jednego z podstawowych wymogów prawnych, a mianowicie wymóg stworzenia i wprowadzenia w życie polityki B H P, czyli tak zwanej HealthandSafety Policy. Jest to dokument strategicznie bardzo ważny. Jego główne założenia muszą dotrzeć do wszystkich pracowników. Dokument ten powinien być formalnie przeglądany i aktualizowany w regularnych odstępach czasowych. Standardem w większości przedsiębiorstw jest raz na rok, ale również trzeba pamiętać o tym, że w przypadku znaczących dla firmy zmian, czyli na przykład za każdym razem, gdy firma rozszerza działalność o nowy proces lub usługę, również należy taką politykę przejrzeć i upewnić się, że jest nadal aktualna. Jeśli firma zatrudnia mniej niż pięcioro pracowników, to nie jest wymagane posiadanie polityki bezpieczeństwa w formie pisemnej. Niemniej jednak proszę pamiętać, że to właśnie w pisemnej formie, czy to papierowej, czy elektronicznej, dokumentacja B H P bywa nieocenioną podporą w przypadkach dochodzeń powypadkowych, spraw roszczeniowych, czy też jakichkolwiek audytów zewnętrznych. I ta zasada dotyczy i polityki B H P, i risk assessments, i procedur. Co więc rozumiemy przez określenie polityka B H P? Najprościej rzecz ujmując, jest to dokument opisujący, w jaki sposób firma dba o zdrowie i bezpieczeństwo pracowników oraz wszelkich innych osób, które mogą być w jakiś sposób narażone wskutek działalności firmy. Mówimy tu o praktykantach, osobach wizytujących, osobach trzecich i tym podobnych. Swoim zakresem ten dokument powinien obejmować wszystkie aspekty organizacji i być odpowiedni w swojej skali, obszerności i detalach do wielkości i profilu firmy oraz stosowny do branży, w której firma działa. Jeśli chodzi o wytyczne dotyczące formy takiego dokumentu, to zazwyczaj polityka B H P składa się z trzech elementów: Statement of Intent, Organization and Arrangements.
Pierwszym elementem jest Statement of Intent, czyli tak zwane oświadczenie woli. Często zawiera się ono na pojedynczej stronie w formie swoistego manifestu podpisanego przez dyrektora firmy. Oświadczenie woli opisuje sposób zarządzania bezpieczeństwem w firmie, a także wskazuje zaangażowanie organizacji właśnie w kwestie B H P. Innymi słowy, jest to deklaracja wizji, którą firma tworzy i będzie realizowała, aby zapewnić efektywne zarządzanie B H P. Organization to tak zwana sekcja organizacyjna, która szczegółowo określa, komu przydzielane są obowiązki i jakie role odgrywają poszczególni pracownicy w ogólnym ujęciu systemu zarządzania bezpieczeństwem. Z perspektywy prawnej to zawsze dyrektor firmy posiada ostateczną odpowiedzialność za przestrzeganie wymogów HealthandSafety oraz za zapewnienie adekwatnych rozwiązań dla ochrony zdrowia. Oczywiście w większości organizacji obowiązki te zwykle są delegowane pracownikom ze szczebli menedżerskich i kierowniczych. Arrangements to sekcja założeń, która zawiera szczegółowe informacje dotyczące zarządzania konkretnymi działaniami, funkcjami, a także aspektami pracy. To właśnie do tej sekcji należą oceny ryzyka oraz najczęściej z tych ocen wynikające procedury pracy. W zależności od profilu działalności ta część dokumentu może obejmować takie kwestie jak bezpieczeństwo przeciwpożarowe, pierwszą pomoc, raportowanie wypadków, bezpieczeństwo elektryczne, sprzęt roboczy, narzędzia, substancje niebezpieczne, prace fizyczne, a także wszelkie inne kwestie związane z konkretnym miejscem pracy. W większych organizacjach sekcja założeń może odnosić się do innych dokumentów, takich jak instrukcje bezpieczeństwa, regulaminy lub opisy bezpiecznego systemu pracy. Jak widać, struktura czy też format polityki B H P i jej podział na te trzy elementy nie jest przypadkowy. Pozwala nam on bowiem jasno określić, po pierwsze, co będziemy robili, żeby dbać o bezpieczeństwo i zdrowie pracowników w naszej firmie. Po drugie, kto będzie miał konkretne obszary odpowiedzialności za bezpieczeństwo. I po trzecie, jak w praktyce będziemy o to B H P dbali. Pozostaje więc pytanie, jak opracować i jak skutecznie wprowadzić w życie politykę B H P.
Najlepiej byłoby, gdyby polityka została napisana z udziałem ludzi w Twojej firmie. To oni najlepiej znają organizację i sposób jej działania. To właśnie oni najlepiej znają codzienne sytuacje, problemy i zmagania i mogą dostarczyć wielu cennych informacji pozwalających te problemy zaadresować. Feedback pracowników bywa również bardzo przydatny podczas cyklicznych przeglądów polityki. Ja od siebie dodam, że nie polecam ściągania gotowców polityki z internetu. Jeśli potrzebujesz pomocy i porady z zewnątrz, skorzystaj z pomocy akredytowanych konsultantów B H P. To pozwoli upewnić się, że dokumentacja spełni wymogi prawne i będzie odpowiednia do potrzeb i profilu Twojego przedsiębiorstwa. Dla skutecznej implementacji i praktycznej realizacji polityki B H P kluczowe znaczenie ma odpowiednie przydzielenie obowiązków w firmie i mam tu na myśli sekcję drugą, czyli sekcję opisującą, kto będzie odpowiedzialny za konkretny obszar. Każdy w firmie powinien być świadomy swoich obowiązków w kwestii B H P. Treść wewnętrznych przepisów i ustaleń bezpieczeństwa musi więc dotrzeć do pracowników. O założeniach B H P możemy informować pracowników różnymi metodami. Na przykład możemy wywiesić kopię dokumentu na tablicy ogłoszeń w miejscu pracy. Główne założenia i wymogi wywodzące się z polityki B H P powinny również znaleźć odzwierciedlenie w job descriptions, czyli opisie warunków zatrudnienia. Powszechną praktyką jest uwzględnienie założeń polityki B H P w programie szkoleń wstępnych dla nowych pracowników, a także cyklicznych szkoleń B H P dla pracowników. I na koniec jeszcze jedna kwestia. Niby oczywista, a jednak tak często pomijana. Niby prosta, a jednak powstają na ten temat dziesiątki książek. Chodzi mi o przywództwo w kwestii realizacji polityki, leadership w kwestii zarządzania bezpieczeństwem. Przedsiębiorco, pamiętaj, jeśli podpisujesz się pod polityką B H P i tym podpisem potwierdzasz, że bezpieczeństwo Twoich pracowników jest dla Ciebie ważne, to pamiętaj też o tym w praktyce. Jeśli w polityce napisałeś, że safety is our priority, to działaj tak, aby B H P rzeczywiście było tym priorytetem. Przypominaj o tym pracownikom. Nie zezwalaj na ignorancję, ale przede wszystkim sam nie ignoruj. Świeć przykładem, bo to buduje dobrą kulturę pracy. Firmy z dobrym standardem bezpieczeństwa to firmy, w których widoczne jest przywództwo w tym temacie. No samo z siebie bezpieczeństwo się nie zrobi. A po drugie, w kwestii zaangażowania dyrektora w kwestię B H P, a właściwie braku tego zaangażowania. Pamiętajmy, że ryba psuje się od głowy. Dlatego właśnie przed brakiem zaangażowania bardzo przestrzegam.
I to już wszystko w dzisiejszym odcinku Bezpiecznika. W kolejnym odcinku omówimy kwestię bardzo istotną, wręcz fundamentalną, a mianowicie omówimy temat oceny ryzyka, czyli risk assessment. Tymczasem zapraszam do odwiedzenia strony practipol kropka com oraz do subskrybowania kanału Bezpiecznik U K. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.